A co to za mgła kakowata jakaś przyszła rano i psuje widoczki. Idę na basen. Wow! Założę się, że dobrze wiecie, że są sprawy ważniejsze niż jakiś basen. Dlatego ponownie przyszedłem w to miejsce, bo nie ukrywam, strasznie mi się spodobało. Mam wrażenie, że dla żadnego youtubera nie ma bardziej wymarzonego miejsca niż to. Po prostu z takim widokiem, gdzie nie ma nikogo. Dlatego my w tym momencie przy blasku zachodzącego słońca zaczynamy ostatni odcinek z mojego daily vloga z Turcji. Zapraszam Was już do gry. Jaki był plan wczoraj, taki i pozostaje do dziś, więc jak najszybciej wbijmy te 18 tysięcy spinów, bo obawiam się, że nic więcej się nie uda zrobić. O proszę, te nagrody tygodniowe całkiem ładnie mi się zaktualizowały, szczerze ostatnio widziałem dużo gorsze, więc teraz pozytywnie się zaskoczyłem. Co dostaniemy z tego koła? 22 miliardy, czyli druga najlepsza, okej. Nagroda, loguj się przez 2 dni, dziękuję bardzo. A coś to koło tokenowe tak inaczej wygląda, okej, dobra, wygląda naprawdę nieźle, tylko ciekawi mnie, z jakiego powodu właśnie tak je zmienili. Przecież do końca tego sezonu jeszcze ile? 26 dni. Prawie cały miesiąc. Mamy smoczka jakiegoś. Ścinaj cenę w dół. Dobra, do tego już nas przyzwyczaili raz. Ta oferta jest całkiem spoko, szczerze, ona by kiedyś była warta mojego rozpatrzenia, ale jeśli już, to tylko pod content. Normalnie nie radzę wam tego kupować. Więc zacznijmy z grubej rury. Mam nadzieję, że cały mój team, w którym każdy wbił ponad 10 tysięcy młotów, odebrał swoje nagrody, też tak jak ja dostał ponad 20 tysięcy spinów, każdy, i nimi bardzo inteligentnie rozporządzi dzisiaj. Nawet jeśli nie dzisiaj, to po prostu podczas trwania tego eventu byłoby naprawdę miło, gdyby okazało się, że potrafią rozgrywać. I ja bym osobiście zaczął tak z rozmachem, bo razy 800, może dobra, pierwszy spin razy 500, bo właśnie 400 było potrzebne do wbicia Zamku Fortuny. Podobno właśnie tak sobie czytałem komentarze ostatnio i zobaczyłem, że jak będę cały czas prawy dolny róg dawał, to zawsze dojdę do 5. poziomu. Ciekawi mnie, czy to prawda i proszę bardzo, zdziwiłem się trochę, ale dobra, tyle mi wystarczy, szczerze. Nie wiem, jak daleko bym jeszcze zaszedł, ale te 600 spinów, jesteśmy na plus. A tutaj jeszcze 500, a z tego jeszcze 125, no widzicie? Już zniknął ten smok. Był taki jednorazowy, bardzo ciekawa oferta. O, błyszczący Joker, ale zarąbiście wygląda ten turniej. Szczerze, wizualnie naprawdę mi się bardzo podoba. Oj, dostałem aż 12 nowych kart, bo strzałem kart to był naprawdę głośny i donośny dźwięk. Więc jeszcze trochę pozbierajmy tych pudełek z naklejkami. To strzałem kart. Na początku odblokujemy tego naprawdę dużo. Więc zobaczmy, może jakaś świnka, bo patrzcie, ani jedna mi na razie nie wypadła, więc trochę podejrzanie to wygląda. Ile teraz nowych kart będzie? Jeszcze 5, ok. W teorii mógłbym już skończyć pierwszego seta, ale wiecie, co chyba najbardziej chcę skończyć? Boże, dobrze, że to w końcu dostałem. Ale mamy to, dobra. Pff, bardzo mi przykro, że nie wbiliśmy tych 140 tysięcy jako główna nagroda, ale ja potrzebowałem tego do szczęścia, no dziękuję, mamy te 18 koła. Teraz gramy o 25 tysięcy, ale nawet z nimi może być problem, a to dopiero trzecia nagroda z 6 po główną Więc no, nasze szanse nie są zbyt wielkie, ale dobra, wygląda to cudownie. Trafiliśmy pierwszą świnkę, tylko dlaczego musiało mi zjechać z razy 800? Tego nie ogarniam. O, jeszcze kolejne nowe karty. Czy jest już set? Ciekawi mnie, dlaczego jeszcze nie ma. A okej, dobra, już dwa są bardzo bliskie skończenia. Idziemy na razy 1500 do pierwszego najazdu. Ścinamy cenę w dół też swoją drogą. Już z 35 dolców na 20 ścieliśmy. Więc widzicie, taki jeden spin potrafi Was zaoszczędzić 60 zł na przykład. Są dwie nowe karty, tutaj jedna nowa karta. I jeśli to nam jeszcze nie kończy seta, to ja już nie wiem. Jest świneczka, no i kolejny raz wlatują potężne nagrody. No i teraz zobaczmy z tego pudełka z naklejkami. No, chcę skończyć już jakiegoś seta na samym początku. Tym razem się udało? No nie, wciąż nie. Porąbane. Zbierajmy jeszcze te miksturki, to może do jakiegoś znaku zapytania jeszcze dojdziemy, albo do innego nie wiadomo czego. Teraz jest jakaś nowa. O, skończyłem pierwszego seta za 300, brawo. Jestem z siebie bardzo dumny, dostałem dwie świnki. No to teraz już w ogóle dostaliśmy niezłego boosta. Jest jedno pudełko z naklejkami, jest jeszcze jedna nowa karta, no i dwie sezonowe. Tutaj jeszcze jedna nowa karta była. Okej, no ciśnijmy na tym zakładzie. Dzisiaj nie ma się co szczepać. Oczywiście nie ma się co szczypać, jest ostatni dzień, dlatego bez zrzędzenia. Są czasami wyjątkowe okazje, takie jak ta, gdzie nie gramy systemem, a was to chyba powinno cieszyć. Mam nadzieję, że wy się cieszycie na takie odcinki, bo im wyższy zakład, tym bardziej satysfakcjonująco chyba się ogląda. Taką przynajmniej mam nadzieję. Dobra, klucze zbieramy również. Dajcie jakiś najazd. Dobra, są jeszcze kolejne podwójne, są z czerwonymi młotami. Dobrze, że na razie nie schodzimy z tego zakładu, bo nie byłoby warto. I jeszcze 15 koła spinów. Kolejne dwie paczki z naklejkami. Nie mam pytań, co tu się dzieje. Coś nowego, nawet dwie. No i jest drugi set już również. A do trzeciego brakuje nam już, no na pewno mniej niż więcej. Kolejne cztery klucze. Ciśnijmy złotej przepustce, również daleko zaszedłem. Ale spoko, na razie zbierajmy, to może końcowo się zrobi jakiś opening. Jest kolejna nowa naklejka. I teraz mamy tą zdrapkę. Czy dostanę 800, bo poza tym to się nie liczy. Dobra, dostałem 300. No i pewnie oczywiście zapłacę. Zbierajmy kluczyki, oj tak, świneczki, najeździki. Mua. No i patrzcie, z takiego jednego dostałem 2 biliony. O, kolejne dwie, no ile tych podwójnych dzisiaj wypada, w sensie, no, bardzo dobrze. Bardzo mi się niezwykle to podoba, a to tym bardziej. Kolejne 2 bilioniki, okej. Złota moneta w butelce, no 200% miałem i taka za, która miałem 8,5 minuty, wymieniła mi się na tą za 10 i tamta co była, to przepadła. Powinni to naprawić, jakiś inny sposób zrobić, bo inaczej dziwnie tak. O, pierwszy złoty pojemnik z naklejkami będzie ile złotych? Jest jedna, tak. Dajcie jakieś czerwone młoty, bo chyba ani razu jeszcze mi nie spadły. Teraz coś czuję, że będzie taka delikatnie zła passa po tej bardzo dobrej, gdzie wypadały. Okej, dobra, cofam to, co mówiłem. Chyba że teraz to już w ogóle zła passa będzie, ale nic nie mówiłem. Dajcie mi jakieś młoty w końcu, bo nie wyrobię. No i bilionik kolejny, ale wciąż jesteśmy na 11 miejscu w turnieju, no to nie wiem, co to za spocuchy tam są. I teraz już cenę ścięliśmy do 10 dolarów, to już najlepsza oferta. No to spierdalajcie, nie mam zamiaru wydawać 10 dolarów na waszą śmieszną ofertę. Ale mnie strollowali. Myślałem, że jeszcze trochę se pościnam.
I będę miał za darmo. Ale chyba nie ma tak dobrze, oj nie. Ile główna nagroda w turnieju? 5 koła, oczywiście. Dobrze, że do niej dobiliśmy. Ile tego tutaj jest? Dobra, trochę już jest. Zaatakuj z tygrysem 25 tysięcy razy już prawie zrobiłem. Ej, poważnie? Takie ciężkie mam misję? Przecież to jest w drugim dniu. To ciekawe, jaka jest dalej. Patrzcie, dzień siódmy. Zaatakuj 130, a to raczej normalne jest. Zaatakuj 14, dobra. Nie jest źle, myślałem, że będzie gorzej. A w złotej przepuszce już 5 nagród mam do odebrania. Dobra, to zbieramy to, to, to oraz to. Promocję na wioskę oczywiście zostawiam sobie na sam koniec, gdyż ona będzie trwała po raz kolejny aż cały tydzień. A kluczy mamy 22. O rany, o rany. Mogło być lepiej? Oczywiście, że mogło, ale zostawię to dla siebie. I już wychodzimy z trzeciego poziomu. Mam nadzieję, że do szóstego tak dojdziemy. Chociaż może być ciężko, z tego co widzę. Nie, ale do szóstego raczej dojdziemy, bo ten przejedziemy jeszcze, prawda? O, dobra, za ostatnim razem. No i jeszcze mamy 3 klucze. Tutaj już troszeczkę mniejsze szanse są na trafienie, no ale nie będę narzekać. Ile spinów tylko z tego dostaliśmy? 33 tysiące, ponad 3, no dobra. Nie skomentuję tego, lepiej nie. Teraz spróbujmy tego. Ile tego dostaliśmy? No jak dużo nam to starczy i czy dojdziemy do jakiegoś znaku zapytania. Albo nawet nie znaku zapytania, ale tamte spinki, one tak kusząco. Coś czuję, że na tym poziomie to już nie może być mała liczba, że dostanę z jakieś 4000? O shit. A, do tego mi zabrakło, okej. Oj, te poziomy są już strasznie trudne. Dlatego naprawdę lepiej się już w to później nie bawić, bo można utknąć na długo. O, jeszcze kolejne 15 koła dostałem. Możliwe, że one nas ratują w tym momencie. Bardzo możliwe. Widzowie, nie mogę, jaki jumpscare. Szybkie urwanie akcji było, ale kurna, nagle se patrzę. Jakiś dziad przyszedł i coś siedzi obok mnie, ja pierdolę, ale się obsrałem. Ja miałem wrażenie, że on to już tam z 5 minut siedzi i słyszy mojego gadania. Ale dobra, zdarzają się takie sytuacje. No musiał sobie przyjść do pustego miejsca i akurat kiedy ja tam nagrywałem, no teraz jestem w trochę bardziej odkrytym miejscu, ale akurat też tutaj nikogo nie ma, bo to jest taki snack bar, tylko też jest zamknięty. Patrzcie, jak to wygląda mniej więcej, o tak o. Tutaj jest pełno ludzi z tyłu, ale tutaj akurat nikogo nie ma. Może zaczajmy się w jakimś rogu. Najwyżej znowu trzeba będzie palić wrotki. W dość szybkim tempie, ale to zobaczymy. Nie przejmujmy się tym na razie. Jestem na 99% pewien, że tych ludzi nie zobaczę więcej w swoim życiu. Troszeczkę tu głośniej, no ale czasami właśnie sytuacje przybierają inny obrót sprawy niż się zamierzało. Kontynuujmy bez gapienia się, no 10 sekund złotej monety w butelce mi teraz zostało. Proszę, dwie nowe złote karty, proszę. O, żadnej. Jest jedna nowa, ale nawet nie złota. Dobra, jest najazd, więc wbijamy jeszcze 55 tysięcy spinów. Patrzcie to. A nawet jeszcze nie, ale i tak wygląda to majestatic. Jedna świnka, proszę, jedna świnka. O, dziękuję bardzo, 55 koła, mamy ponad 72,5 tysiąca spinów. Bardzo fajnie, świetnie się bawię. Wbijamy jak najwięcej ataków, bo taką miałem misję chyba i w złotej przepustce. O proszę, a tutaj diamentowa karta wleciała. No i kolejny najazd, okej, nie, to wygląda coś zbyt podejrzanie pięknie. Kolejne złote opakowanie i...
Musiała być złota naklejka, ale akurat nie nowa. Ale skan. Teraz musimy wbić 50 tysięcy świnek jeszcze. Mam 58 tysięcy spinów. Nie wygląda to zbyt kolorowo, ale zobaczymy. Poprzednio też szanse nie były duże, ale jednak się zaskoczyliśmy. Idę jeszcze na te złote klucze. Mamy aż 13, więc może nawet aż z tego poziomu wyjdziemy. Jeszcze 10 zostało, no to na pewno raczej. O, jeszcze 3 dostaliśmy. No to nawet choćby był w ostatniej, to prawie był w ostatniej, no to i tak zaszliśmy daleko. Tym razem ponad 4000 spinów, ale otworzyliśmy już 60 kluczy, więc to naprawdę przyzwoity wynik, jak na to, że kręcę na jednym zakładzie, co w filmie, który swoją drogą dzisiaj nagrywałem, czyli w moim poradniku do systemów, całkowicie szkalowałem. Ale no to jak widzicie, for fun czasami można zrobić. Także lećmy do końca, zabawmy się. Jeszcze pozgarniamy troszkę hajsu, to może będzie na Wikinga. Oj tak, jeszcze jak. Złote młoty zużyte, więc teraz mam wrażenie, że patrzymy już tylko na nasz koniec. Zdecydowanie tak. Superancko. Good job, well done. Kurna, jeszcze 3 klucze mi potrzebne by były. Bym zdobył te 5, tylko czekajcie, czy mogę w jakiejś misji to odblokować? O, patrzcie, idealnie mam 4 tutaj. <laughs> Ale się złożyło, ja pierdzielę, zupełnie tego nie przewidziałem. Mamy jeszcze skrzynię za 30 dzień, więc czemu nie? Nie wiem, kiedy byłby lepszy moment na jej zużycie. Niestety nie ma Jokera, jestem pewien, że użyłbym go zgodnie z jego przeznaczeniem, a nawet lepiej, więc idealnie. Jeszcze dostajemy te 4 gratisowe klucze i coś czuję, że wszystkie misje, jakie tylko by były, zostałyby idealnie przeze mnie porobione, więc mamy to. Teraz już by było 71, ale z tym będzie 75, 76 znaczy się oczywiście. I może jeszcze jakiś kluczyk by wpadł, no chyba średnio. Ale mamy taką skrzyneczkę, ale ona się nie pokusiła o nic ciekawego. Więc tylko zobaczę z ciekawości, czy byłaby tu jakaś misja jeszcze. Otwórz ile kluczy? 85, ja pierdzielę. 9 mi brakuje. No chyba tej misji nawet nigdy nie zrobiłem. Ale patrzcie, użyj zakręceń 350 tysięcy razy po jakąś potężną skrzynię, którą szczerze widzę pierwszy raz w życiu. Zrobiłem tak z 2/3 drogi. No i wbiliśmy 10 bilionów hajsu. A patrzcie. Ej, ja mógłbym pokupywać te klucze, tylko mógłbym kupić maksymalnie 6. Ajajaj, i co teraz? Myśl. Słuchajcie, teraz będzie bardzo ważny moment, bo coś czuję, że to zrobię za 1200 klejnotów. Kupię 6 kluczy i liczę na to, że w którejś z tych skrzynek, z tych 6, które otworzę, będą łącznie 3 klucze. To bardzo ryzykowne, co teraz robię, bo wątpię, że wbiję coś jeszcze, no bo patrzcie, chyba że no tutaj jestem na samym początku drogi po kolejne 2, więc byłoby bardzo ciężko. Tutaj jest jeszcze jeden, ale tu musiałbym wbić te 80 tysięcy, co wydaje się być już nierealne, no chyba że Wiking odda. Ale dobra, sprawdźmy, czy mój sposób zadziała. To będzie bardzo ciężkie. Kupuję raz, dwa, trzy, wszystkie misje z klejnotami też pewnie już zrobione. Aż to boli, bo bym to zużył na 3 tokeny. Ale zobaczmy, otwierajmy każdą skrzynię cierpliwie po kolei. Tutaj exp, tutaj pusta, tutaj hajs, tutaj jest znowu exp, tutaj pusta i tutaj spiny. Wywalone.
Klejnoty w błoto. Ale no na co ja liczyłem? No liczyłem, że będą mili, ale nie byli. No znowu dałem misklikiem X-pa do tygrysa zamiast do lisa. Ajajaj, żałosne, już byśmy mieli prawie 136 tysięcy gwiazdek, myślę. A może jeszcze to nas uratuje, bo nie wiem, ile tu wbiłem. Czy cokolwiek tu wbiłem, odkąd tu wchodziłem? Oczywiście, że wbiłem 1300 nawet. Więc ile spinków? 4000, 5000 nawet. Byłem blisko, właśnie tak mniej więcej liczyłem nasze szanse. Jeszcze kolejne 900, no i teraz wagoniki 3 zostały, więc tak mniej więcej z 1500 będzie potrzebne, ale potem będziemy mieli fioletowy znak zapytania, liczę na coś mocnego. Dostaliśmy jeszcze 6000, ale jaki maksymalny zakład razy 500? O rany. Tym to my nic nie zrobimy. No cóż, no dokończę na spokojnie, my teraz nie mamy szans na nic. Jednej naklejki tutaj brakuje do 1500 spinów, one też by nam również na ten moment nic nie dały. Otworzę jeszcze tą skrzynię, no i idziemy na konto widza. Coraz więcej ludzi się tam zbiera, przeraża mnie to. Chyba nawet zaraz mi się internet skończy, to już w ogóle by było śmieszne, ale to najwyżej dokończymy odcinek w pokoju hotelowym, na bezpiecznie, na tym Wi-Fi, gdzie nie musimy się bardzo ukrywać. W sumie to nawet w ogóle. Myślę, że to by było najrozsądniejsze, ale no przynajmniej zacznijmy. Nawet mój klub awansowałem z 8 miejsca na 6. Bardzo mnie to cieszy. Sukcesy indywidualne przemieniają się w sukcesy zespołowe. Dlatego co tutaj zrobić? No znowu do tygrysa dałem, no czemu to się nie przełącza automatycznie na tego skurczybyka? No mnie to tak denerwuje. Tutaj również w taki sam sposób wszystko rozegrane, cudownie. Pierwszy spin razy 500 i od razu idziemy na smoka. Na tym koncie mam aż 1700 klejnotów, co prawdopodobnie pozwoli nam zajść dość daleko, klikając cały czas prawy róg, no ale to 6 klejnotów to uznajmy, że to nie jest żadna strata. Więc teraz klikajmy jak najdłużej to tylko możliwe i zobaczymy, co będziemy trafiać. Jeśli to będzie smok, jeśli to nie będzie smok, to znaczy, że scam to nie był i trafiamy jak na razie piękne rzeczy. Dobra, jeszcze 600 spinów, ja się zastanawiam, czy nie wyjść. No ostatni raz. No nie, no śmietnika musiałem trafić. Aż 800 muszę zapłacić, Jezu. No dobra, przynajmniej, że się opłaci, 100 dostałem. Proszę skrzynia za 30 dzień. I teraz czy grać, czy grać, czy nie? No chyba bym zbankrutował, gdybym teraz go trafił. Więc 1600 spinów i dwie takie oskrzynie, w tym taka z mimem. Uznajmy, że było warto. Nie chcę myśleć nawet, że nie było warto. Jakbym dostał Jokera, to bym nie miał już żadnych wątpliwości, a tak to jakieś pozostaną z tyłu głowy, ale uspokoimy naszą sytuację, wszystko jest dobrze. Teraz na razy 800 przechodzimy, pewnie to potrwa, dopóki nie trafię jakichś podwójnych świnek. Wtedy dostanę tyle spinów, że mi razy 800 się wywali. No i będziemy musieli już tylko na razy 1500 cisnąć. A to co? Przepraszam bardzo, jakiś złoty młot. Ej, doszedł. Co to jest? Co to jest? Wygląda dobrze, wygląda dobrze.
Skończcie mi się te nagrody odbierać, ile tego? Ja pierdzielę. Więcej was matka nie miała? No chyba nie. Oj, patrzcie, teraz to będzie tak satysfakcjonujące. O, wszyściutko nowe, jeszcze ten głośny, donośny dźwięk. Akurat go chciałbym, żeby wszyscy w tym hotelu usłyszeli. A teraz ile nowych kart? Ja w swojej drugiej saszetce z naklejkami dostałem 5 nowych jeszcze. A tutaj ile będzie? Raz, dwa, trzy, cztery. Gorsze konto, to na pewno. Co to jest ten złoty młot? <gasps> 5000 spinów za zbudowanie wioski. Nieźle. Chciałbym skorzystać, tylko najpierw chciałbym mieć pieniądze. Patrzcie, jakie malutkie buteleczki tej tureckiej wody tutaj dają, że to już słodziutkie. O proszę, tutaj dostaliśmy najazd zdecydowanie szybciej. I to jest prawdopodobnie ten moment, kiedy kończymy granie na zakładzie razy 800, gdyż on zniknie. I zobaczcie teraz to, bo troszeczkę nagród coś czuję, że będzie, skoro dostaliśmy 4000 punktów. Troszkę tego będzie, oj tak, oj tak. Albo głupoty gadam, jeszcze będziemy mieli ten zakład i to pewnie przez całkiem spory czas. Wydaje mi się, że to jest idealny moment na zakończenie tego fragmentu w tym miejscu nagrywania. Nie ukrywam, że populacja wokół rośnie, a wolałbym uniknąć jakiegoś rozgłosu wielkiego. Dlatego grę dokończymy na spokojnie w pokoju hotelowym. Chociaż widzowie moi ulubieni, doszedłem do fundamentalnej konkluzji, że warunki i dźwiękowe, i świetlne są do dupy o tej porze, więc w sumie myślę, że odcinek dokończymy już w Polsce, to chyba najlepszy pomysł. Także tylko dla waszej informacji, jest teraz godzina 19:30, o godzinie 22 tego czasu zaczyna się mecz Bayern Monachium Real Madryt, a o 4:30 mamy busa na lotnisko. Na lotnisku trzeba być o 7, a wylot jest o 9, więc zapowiada się cudowna noc, podczas której na pewno się wyśpię. Ale dobra, olejmy to, nie zrzędźmy, tylko pokażmy jaja. No i zobaczymy, czy ten wieczór będzie spokojny. Tak właśnie wyglądał mój stan fizyczny o godzinie 3:40 w drodze na lotnisko. Nie było łatwo. O, widzowie, jestem po przejechaniu ponad 100 km, jest godzina 5:20 i szczerze powiem wam, że spałem 4 godziny, ale spało mi się dużo lepiej niż wtedy, kiedy spałem na przykład 10. Zatrzymaliśmy się na postoju w takim dziwnym miejscu i tutaj jebie trochę jakby kozim gównem czy czymś takim, ale starajmy się patrzeć na pozytywy już tylko coraz bliżej do Polski. Witajcie, tak bardzo ucieszyłem się na powrót do Polski, że aż zacząłem udawać prawdziwego polskiego rolnika. Dlatego dopiero po podlaniu kwiatków, czyli tym naprawdę uroczystym momencie, nadszedł moment na przyjemności, takie jak granie w Coin Master. Boże, jaka odkleja, nie mogę. Jak widzicie, na moim polu, które ma 200 arów, jest bardzo pilnie potrzebne koszenie trawy. Chyba będę musiał wynająć jakiegoś chłopa, żeby zrobił za mnie to zadanie. Ale dobra, najpierw wam skrócę noc. Ogólnie jednak wbrew pozorom okazała się ona być naprawdę ciężka, bo na przykład jak był ostatni odcinek vloga z Egiptu, to nagrywałem wam jeszcze jakieś wstawki z lotniska, przed wylotem, po wylocie, kiedy już Byliśmy w Warszawie na parkingu odebrać samochód. Teraz po prostu tak mnie ścięło, ja tak bardzo nie miałem siły na nic. Ale teraz, jak widzicie, jestem już na swoim polu, na swoim miejscu, gdzie wszystko można i dopiero w takim miejscu człowiek czuje, że żyje po tak męczącej podróży. Mimo że tutaj latają komary, ale wiem, że to są moje komary. One mi nic nie zrobią, to są moje ziomeczki. Zaraz żółwika mu zbiję. Dobra, nieważne, przechodzimy do gry. Wiecie co, jednak się rozmyśliłem, żartowałem. Nie przeżyję tu ani chwili z tymi komarami. A proszę, jakiego jumpscare'a dostaliście. Więc oficjalnie w tym momencie bardzo wam dziękuję za cudowną serię, świetnie się bawiłem. Mam nadzieję, że takich vlogasków będzie tylko więcej, bo to znaczy, że będę dużo podróżować, a to jest mój cel na życie. Dajcie znać, jak podobała wam się ta seria. Pamiętajcie, żeby zostawić subika i łapkę w górę. No i wbijajcie na mojego Instagrama proszczupakyty, bo tam będzie się jeszcze grubo dziać. Więc tej serii koniec. Dzisiaj sobie już nie pogramy w Coin Master, ale oczywiście już niedługo wracamy z regularnymi odcineczkami. Dziękuję wszystkim, którzy byli tu ze mną przez cały ten czas. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!